Co tam z brzuszkiem?
Jak tam, Kacper?
No ja rewelacja.
Ty no masuję, żebym zrzucił trochę tkanki tłuszczowej, wiesz, pobudza tkanki miękkie i tak dalej. Na razie ciężko to idzie, ale dobre jedzenie na obozie.
Straszne. Liposukcja.
Dobre jedzenie, wiesz, treningi też dobre.
Dzisiaj jak zostawiłem chłopaków u Humera właśnie też rzeczy, to ma tam hantle, nie? I te hantle są takie, <laughs> że miałem problem przesunąć je nogą.
Nie, bo one to są, wiesz, w pokoju takie są, leżą pod tym. U każdego w pokoju, tylko nie każdy o tym wie.
Tak. Jest tak zwana brutalna siła, tak?
Tak. Masa krytyczna. O masz.
A co u ciebie z brzuchem?
To już trzeci miesiąc dopiero.
<laughs>
Trzeci miesiąc zapalenie mięśni brzucha.
O!
Spokojnie.
Jak? Mówiłeś może trenerowi coś tam, czy mówiłeś trenerowi może coś?
Jest, syn starego Broniszewskiego przyszedł, nie? Tak, mówiłem.
Coś się z tym jeszcze zrobi, czy tylko to
Jeszcze zaraz usiądź sobie, zaraz zobaczymy.
Co się stało?
zbiłem na treningu, nie wiem nawet.
Żywica mu...
Może to nie widać.
Ty, żywica mu z piszczeli, słyszysz? Kacper.
Widać, widać.
Cała noga tak.
Kacper, żywica mu z piszczeli wypływa. <laughs> Mi już dawno korniki, ty, mi już dawno korniki piszczele zjadły, człowieku.
Dzięki Humer za reklamę.
Ile czasu?
2 15.
A wcześniej?
Teraz masz no 25 minut.
Nie, bo teraz pytam, tutaj kamerka już jest gotowa. Pytam się, ile mam czasu, żeby zarżnąć dwóch bramkarzy, więc... Reszkę i Wolańskiego, nie?
Wystarczy 25, to coś przedłużę coś.
25 wystarczy. Gumy dołączymy i będzie dobrze, nie? Mówią, że w gumach bezpiecznie, nie?
Tak?
Będziemy się do tego stosować.
Koniecznie. Ustawię ci na 11.
Czekaj, czekaj.
Dobra?
Jeszcze?
Na tą drugą.
Hop! Raz. 30% ponad, dawaj.
9. Dawaj jeszcze. Połowa. Raz. Dwa, trzymaj tempo. Dobre, 3. 4. Dobre, trzymaj. Jeszcze 5. Dawaj. 6. 7. Trzymaj. 8. Ostatnie dwie. Raz. Dwa. Brawo. Gotowy? Dobra. No zobacz. Tu i robisz tylko hop. Tu, a tam. I tam przez lewe. Jedziemy. Hop. Trzymaj, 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 trzymaj. Dobre. Dawaj. Przez lewe obkręcaj. Dobre, brawo. Trzymaj, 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 trzymaj. Brawo.
No kurwa mać!
Poszli. Czekaj, jeszcze dwa razy robimy. Jeszcze dwa razy. Dawaj, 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 dawaj. Yeah. Dawaj, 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 końcóweczka. Okej. Brawo, brawo.
2, 1. Dwóch bramkarzy. Panowie, każdy co potrzebuje, jeszcze minutka dla was rozciąganie. I za chwilę wchodzimy, piłka na dwóch. Dowolne, dłuższe podania.
Nie, nie będziemy. Musiałbym tak użyć szyję wielką, żeby...
Szybniej bola.
Wziąłeś kama? A wysoko koniem?
Brawo! Dobrze, dobrze, brawo, przełamane, przełamane, poszło.
Nasza nowa gwiazda. Jaka koncentracja tam jest. Ale już tak jest głodny gry, już tak by chciał wejść na boisko. Blokują go. <laughs>
Koziołek zrobiła z 2 metry przed nim.
No właśnie!
Brawo bramka! Ty nogami cię broń, okuj! W niego wal prostego. Masz. Brawo bramkarz! Pierwsza! Jeszcze raz pierwsza! Tak, po obiedzie, po obiedzie. Cina była? Jorge Niedziela, ty! Był taki, pamiętasz Meksykaniec?
Możesz mnie wziąć pod uwagę, nie?
Jorge Campos?
Jorge Campos, no a jak?
No to Jorge Niedziela jest, nie? Jorge Sunday.
Nie no, dobry jest.
Obudź się!
Dobra, gdzie jest moja ekipa?
Da, ja mogę tam iść.
Za mały? Nie!
Babka, co ty idealny jest?
Idealny, zobacz.
Do ziemi, do ziemi.
Dawaj, ziemia, ziemia, ziemia!
Do ziemi piłka.
Dawaj!
Dawaj, odbiór, dawaj.
Masz granie z tyłu, chodź!
Brawo, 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 pracujemy, pracujemy, pracujemy.
Chodź, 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 plecy masz! Brawo!
Dawaj młody, praca, dawaj, przesuwaj, dawaj, przesuwaj.
Raz!
Brawo, brawo, nie za wysoko.
Chodź jeszcze raz, chodź!
I teraz, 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 dawaj, teraz uderz. Brawo, super.
Jak się ta piosenka, znacie ją czy nie?
Tak.
Coś takiego.
Chodź, się stawiamy. Kilka osób siada, o, tak jak Paweł Fabiszewski, brawo.
Adi, chodź tutaj.
Dawaj.
Dawaj Maciek, za rehabilitację płacił.
Stań sobie, Maciu, gdzieś z boku. Maciu, pokaż się, gdzie jesteś.
Człowieku lędźwiowy to jest wiesz.
Tak, dobra. I zdjęcie. Bliżej, Krzysiu, dołączcie.
Ostatnie zdjęcie i pykamy. Kurde, do masera jestem chyba już.
Jak chcecie, to każdy może z Konradem sobie zrobić tak zdjęcie.
Tu jest Konrad, tutaj o. Dobra, przybijamy wszyscy piątki.
Dobra, dziękujemy chłopakom za to, że przyszli.
Co się mówi?
Jona, dzięki bardzo.
Mocno, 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 nie bać się.
Dzięki, dzięki. Jona.
Mocno, nie bać się.
Dzięki, dzięki.
No Krzysiu, uśmiechaj się.
Regeneracja. <laughs> Kriokomora.
Tak.
Pizdę strasznie, chodź tu. Chodź. Nie polecam.
Fajnie widać?